Spokój ducha, a chyba tego was w waszej kinjitsu w szkole uczyli, co?
Nie no, mamy wszystko rozpierdalać, co się rusza.
Kumite. No nie no, ale też ogar musi być.
O, ludzie, poczekaj, stój, wszyscy wychodzą tak, poczekajcie chłopaki! Halo, pamiętacie mnie jeszcze? Halo, to ja, wasz dealer. Gdzie spierdalacie? Dajcie mi chwilę. Kurwa, a, nie chcą brać ode mnie towaru, mówią, że w tej piżamie, kurwa.
Wsiadaj szybko, Logan, szybko wsiadaj. Szybko.
Co tam, pizdy?
Nie, kurwa, zabijesz nas!
<laughs>
<laughs> Kurwa, nie mamy żadnej broni!
Już po nich cisnęliśmy. To są totalne cioty. <laughs> Nie dogonią nas.
<laughs>
Podejdź pod mechanika, to Melenę potnę, kurwa, że mnie sprzedała. Normalnie podejdę, spokojnie, podejdę, wbiję jej kosy i z dupca i ja ucieknę i podejdę do
Dobra, ale...
Nie no, podsyło cię, stary.
samochodu i wsiądę. Tak, nie będzie dziwka się rozpierdalała na mnie. Koniec żartów.
Ale może...
Wszyscy mają mnie za pośmiewisko. Jak wbiję jej kosę, to wtedy zrozumią, że nie może ze mną pogrywać.
A wtedy będziesz miał jeszcze gorsze problemy.
No, jesteście pizdami, macie samochodziki i pieniądze. Ułożone życie, nie wiem, potraficie żyć.
Logan, czemu tak pierdolisz teraz?
Tak, kiedyś byliśmy hardkorami, robiliśmy rozpierdol, a teraz co? Gówno robimy.
Ale czym ja mam zrobić teraz rozpierdol? Daj mi kosa albo klamę, dawaj.
Mam tylko jeden nóż, ale to ja jej pakuję kosę i spierdalam, jebana dziwka z afro.
Dobra, to podjeżdżamy, okej, dawaj.
Ja tam przed chwilą furę robiłem, kurwa.
Ale nie podjedziesz tam, ja sam tam podbiegnę, nie spinaj dupy.
To mam pomysł już, patrz. Zejdź sobie tu po schodach po prawo i potem wbiegnij.
Ale ej, a jak jesteśmy w błędzie i ona nic nie powiedziała im?
Powiedziała.
Zobaczę.
O, tu masz schody.
Ej, widziałeś tego chłopa? Patrz, to, że tu stoi. Obserwuję teren.
Ta jest tam Elena też. Widzisz?
Ta, jedna bomba, kurwa, w kosę i w podpłuco i się nauczy dziwka, żeby nie gadać o mnie na mieście.
Jesteś pewien, że chcesz tego zrobić?
Jasne, że nie. Na tym polega właśnie działanie pod impulsem. Kumasz? Tylko niech wyjdzie, że niech będzie sama.
Pewnie normalnie to wygląda, że trzech gości się gapi na nią z dachu z lornetką.
Ta, niczego nie jest, <laughs> niczego się domyśla.
Dzwoni do mnie ten Bob, może zamiast wyżyć się na niej, to wyżyjemy się na Bobie.
A kto to jest ten Bob?
<laughs> Kim jest Bob?
No ten gościu, z którym walczę.
No dobra. Niech będzie. A ja się jeszcze zajmę.
No i gdzie jesteś, kurwa, cwelu? Gdzie jesteś, kurwa, cwelu? Gdzie jesteś, cwelu jebany? Mam na ciebie białko, kurwa. Kutasie krzywy.
Myślałem, że normalnie z nim pogadamy, żeby oddał walkę, a jak nie to wpierdol. A to od razu tak zaczynasz? No dobra.
No, to teraz na pewno się nawet nie spotka z tobą.
Gdzie jesteś? No ustawiamy się na walkę, zobaczymy, kto jest lepszy. Sparring. Sparring, przeniosę kurwa te rękawice. No, tylko nie możemy mówić o tej konfederacji, bo nas wypierdolą.
Właśnie, żeby nie dowiedzieli się włodarze.
Co mówisz, kurwo? No i chuj w to, kurwa, jedzie tam sama, nie z nim. Ja też będę sam. Pojadę po ciebie autem, jak chcesz. I zobaczymy, kurwa, kto jest lepszy. Dobra, mam pomysł już, gdzie wy będziecie. Wy tam poczekacie, ja tam z nim przyjadę.
Jedziesz po chłopa, którego wyzywasz od frajerów? Dziwne macie tutaj zwyczaje.
Ja się nie wpierdalam nawet.
No, to jebany debil, spokojnie.
No nie lepiej z nim pogadać, słuchaj frajerze, rozjebiemy cię, jak się nie wystawisz na walce.
No to tak zrobimy, no tak zrobimy na początku.
A. No ty już mu od razu pocisnąłeś. Dziwne.
No bo on już mi cisnął wcześniej, zaczął mnie wyzywać, jak do niego zadzwoniłem.
A.
Chyba nie powiem, o Jezu, dobra, stój, zaczekaj, chcę się z tobą spotkać, nie wyzywaj mnie. Trzeba jechać z kurwą.
No nie no, krótka piłka, mówisz do niego tak, słuchaj, ustawmy się, chciałbym coś obgadać przed walką. I tyle. I ustawiasz się z nim, on przyjeżdża i wtedy go lejesz na cipę i mówisz mu, słuchaj, jak się nie podstawisz, to jesteś rozjebany, kurwa, i cała twoja rodzina też.
Oh yeah, ten garnek dobrze
Dobra, tutaj?
Krótka piłka.
gada.
A nie od razu przez telefon. Ty jesteś rozjebany, Swelu, jesteś rozjebany. Zero profesjonalizmu w was jest, panowie.
Dobra, jadę po tego frajera.
Nie, bo ta dziwka się rozjebała na balasów. Wszyscy się nas rozpierdalają, a my tam im puszczamy płazem.
Właśnie o tym mówię. Żeby mieć na przykład klamkę, żeby mieć na przykład broń, zajebistą furę czy coś, musimy coś odjebać. Taka jest prawda, Logan. Musisz otworzyć oczy, kurwa, i stwierdzić...
Ale skąd ja skołuję klamkę? A wy gdzie macie klamy? Jak zrobiliście napad na bank?
No właśnie, to jest to, że znam gościa, który pożyczy mi ją.
A.
No właśnie. A akurat, wiesz, nie był jakoś mile nastawiony, jeśli chodzi o pożyczenie klamki, ale oferowałem mu pieniądze za to i powiedziałem mu, że na pewno to się uda. Był lekko pospinany, no ale inaczej gadał.
Ale że wam się udało? 120 tysięcy zarobić? Kurwa.
Easy.
W życiu takiej gotówki nie widziałem na oczy.
Ja też nie, ale powiem ci, jak już taką przytuliłem, to stary jestem głodny. Wiesz jak to jest, z jedzeniem apetyt rośnie.
Jasne, kumam. Ci balasi denerwują mnie strasznie. Cały czas ze mną jeżdżą i mi dokuczają.
Tak, wiem o co chodzi. Dlatego potrzebujemy klamy. To jest przede wszystkim priorytet. Ile masz brudosów?
A, 11 tysięcy.
11 tysięcy. No ja nie mam nic. Tak to można, bo Ruscy mają po 20 koła klamy. Ale co zrobimy? Pożyczymy się, zadłużymy się u ruskich, a jak nie spłacimy, to jeszcze do nas Ruscy będą dojeżdżać. A tego raczej bym nie chciał. Chuj w tych osiedlowych gangusów.
Ty, słuchaj, może zarobię na taksówce, stary. Mam tam jeszcze kontrakt z Richardem. Mógłbym dorobić na taksówce drugie 10 tysięcy, to bym 10 tysięcy brudnych, 10 tysięcy czystych i może bym urobił klamkę. Ale wydaje mi się, że jakbym kupił klamkę, strzeliłbym dwa razy i balasi tak by mnie najebali. No ich zawsze jest więcej.
Czekaj, bo ten kurwa pisze do mnie. On mi napisał coś takiego. Jak nie odpiszę, to przyjedź na parking. Jaki kurwa parking? Słyszysz to?
Ta, ty, co jest? Ty, ej! Są psy.
O kurwa! O kurwa!
Ej, pies się wyjebał, ty! Schodzimy na dół.
Logan, ja jestem poszukiwany! Ja jestem poszukiwany!
Okej, wejdź na górę. Eddie! Eddie, czysto! Eddie! Widziała pani może policjanta? O kurwa, ale jaja. Halo, halo, wszystko okej? Halo, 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 hop, hop. Padły strzały przed chwilą. Halo. Już dostał tutaj kulkę. Ty, tu była jakaś strzelanina.
No wiem, słyszałem, gdzie jesteś?
No, szukam tu, bo ci goście w ogóle rozjebali policjanta chyba i wzięli radiowóz.
Szukam tu, bo ci goście w ogóle.
Gdzieś policjant ten tu leży. A jak policjant tu leży, to musi być klamkę mieć. Szukam go tu w okolicy.
Mam kajdanki, mam kajdanki!
No ale to nawet bez kajdanek go weź, tylko szukam go, kurwa, nie wiem gdzie on jest. Gdzieś daleko leży.
Dobra, jedziemy tam, jedziemy tam.
To trzeba zejść na dół tylko.
No to trzeba zejść na dół tylko.
No jedziemy do ciebie.
Dawajcie. Halo. Hop, hop, wszystko okej? Tutaj, panowie.
Gdzie? A.
Panowie, tutaj jestem. Halo, halo, ej.
Co jest, Logan?
No kurwa, tu była akcja, stary, to jakieś Porsche się wjebało i pies na motorze. To Porsche zajebało o ścianę i ja pobiegłem, zacząłem szukać tutaj kogokolwiek. I nagle usłyszałem strzały. Jak tu przybiegłem, to do tego Porsche wsiadły jakieś dwa chłopy i uciekły. Więc musieli rozjebać policjanta, on gdzieś tutaj musi leżeć. Halo, on gdzieś tu musi leżeć.
I mieć klamkę.
Dobra, dawaj, bo potrzebujemy, kurwa, przydasz się przynajmniej.
Okej.
Tak mi się wydaje. Kurwa, no tu padły strzały niedaleko. Wydaje mi się, że gdzieś z tamtej strony. Gdzieś z tamtej strony.
Ale jesteś pewien, że ktoś tutaj leży?
No nie, tutaj może dokładnie nie, no. Padły na pewno strzały, jestem pewny.
No ja wiem, słyszałem te strzały.
No nic, może się mylę. Hop, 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 hop. Mogłem czekać przy tym Porsche, kurwa. Au! Wow! Ups! O kurwa. Ała! To było gdzieś tutaj, kurwa, te strzały, no tu ludzie uciekali. Przepraszam, nie wiesz może o jakiejś akcji? Okej, ja chcesz zioło, trzymaj. Kurwa, chyba go tu nie ma. To by gdzieś tu leżał. O, jestem obok Ammunition Shop niedaleko tego miejsca, podjedźcie po mnie.
Dobra.
Chyba tu nikogo nie ma. A, szkoda.
No, może go zawinęli od razu.
Te.
Dobra, jedziemy. Wjebałeś się w dokładnie to samo co ja.
Panowie, muszę się odlać na chwilę. Poczekajcie jeszcze chwilę.
Ta.
Oh yeah. No i co? Będzie ten sparring? Ty, słuchaj, Bandama. Bob, Bob.
Ty, słuchaj.
Co jest?
Ty, Bob, ile byś chciał, żeby się wystawić na tej gali? To znaczy, żeby dać wygrać.
Czego kurwa wystawić?
Słuchaj, mam dla ciebie zajebistą propozycję. Zrobimy zajebistą walkę pokazową. Wiesz, czym jest WWE, wrestling?
Co, wiem, kurwa, samostawka jebana.
Że jest pokazowa walka, że wiesz, on się schyla, ty cicho, żeby nie przerwaj mi, kurwa.
Aha.
Że on na przykład wali ci kopa, ty robisz unik, ty walisz cios, on robi unik, wiesz, walka ma wyglądać zajebiście profesjonalnie. Jest ustawiona i OG ją wygrywa. Ile chcesz za to?
Nie no, wolałbym kurwa dać prawdziwą walkę.
To słuchaj, jeżeli tak nie chcesz robić, to...
No to cię potniemy.
Co to kurwa?
No właśnie. I już nie wystartujesz w ogóle w tych walkach, rozumiesz?
Normalnie to jest propozycja, można powiedzieć, nie do odrzucenia, tak?
Taka, no, bez wyjścia, kurwa.
Ale wiesz, o co chodzi, to jest naprawdę, bo wiesz, o co chodzi, jak ty dasz dobrą walkę, to oni dadzą ci następną walkę kolejną, rozumiesz? Jak będziecie fajnie się bić, fajnie się będziecie bić, to ludzie was pokochają.
Aha.
I na przykład OG delikatnie tylko wygra, delikatna przewaga będzie, ale jednak wygra, rozumiesz?
Co to?
Tak, poważnie ci mówię, no wiesz, mam przygotowaną pewną ofertę tu z chłopakami dla ciebie, nie chciałbym tej oferty ci przedstawiać na początek, więc na razie po prostu tak cię po przyjacielsku proszę, nie? Po prostu po przyjacielsku cię proszę i oczywiście dostaniesz za to jakieś fajne, jak to się mówi, stypendium, tak, zapłatę, bonus, tak, rekompensatę, właśnie tak, rekompensatę.
Tak, rekompensata.
No i wiesz, każdy będzie zadowolony, OG przechodzi dalej, ciebie włodarze potem zatrudnią. No, wydaje mi się, że to tak zwany jest, jak to się mówi, win-win. Wygrana, wygrana, każdy wygrywa, nie?
O, okej.
Po pierwsze, nie będziesz bardzo uszkodzony po walce. No bo jak? Jak będzie wszystko ustawione, nie? No i wiesz, no szybko pójdzie, wiesz, o co mi chodzi, nie, bratku? Szybko jak po maśle. <laughs>
Ta.
To jak to będzie? Dogadamy się z tą walką, że ty po prostu, wiesz, dasz się, można powiedzieć, sprać na kwaśne jabłko?
Raczej ta.
Raczej tak. No to <laughs> myślę, że...
To znaczy, wiesz, no, jakbyś się nagle rozmyślił i przed walką pomyślałbyś sobie, że pierdolisz to, no to tak czy siak po walce cię potniemy, nie?
Tak.
Ale od razu potniemy, no, potniemy. Chodzi o to, żeby...
Jak to się mówi, dojść do konsensusu, do ładu. Nie jesteśmy przecież zwierzętami, nie? Nie będziemy przecież się tu bić, ani strzelać, ani kogoś ciąć, tak? Chodzi o to, żeby fajniej się dogadać w sprawie biznesowej, nie?
Aha.
Można powiedzieć, że to podchodzi już pod biznesy poważne, tak? Jakbyśmy nas przebrać w krawaty i takie zwane, jak to się, te skafandry, jak to się, garnitury, no to można powiedzieć, że to jest biznesowa umowa świadczenia usług pokazowej walki. Marketing, kurwa, nie? Wiecie, wiesz, o co mi chodzi?
Słuchaj, Bob, jeszcze dodatkowo, wiesz coś o zakładach bukmacherskich?
Tak.
O, zakłady bukmacherskie, chłopie.
No właśnie, jakby walka była ustawiona, to wiedziałbyś, jaki jest wynik.
Chłopie.
Jak wiesz, jaki jest wynik, to wiesz, na co stawiać. Jak wiesz, na co stawiać, to jesteś bogaty, kurwa.
Tak. Dokładnie tak, możesz postawić przez kogoś, czy przez jakiegoś słupa, że przegrasz walkę, nie? Że OG wygra, jest pewny, że OG wygra. My postawimy, można się naprawdę fajnie dogadać. A może w przyszłości lepiej. Potem na przykład my wystawimy jakiegoś innego zawodnika i ty wygrasz. Możemy robić sztuczne rekordy.
Dokładnie, i co najważniejsze, wszyscy na tym skorzystamy. I ty też.
Oj tak, słuchaj, wyobraź sobie to, siatka, własne dojo, siatka połączeń ludzi, tak? Którzy raz wygrywają, raz przegrywają i my o tym, można powiedzieć, decydujemy. Wyobraź sobie to, chcesz mieć rekord 3-0? Ustawiamy to, że będzie rekord 3-0, 3-1, 5-0. Wyobraź sobie, wielka korporacja ustawianych walk. Nie dość, że te walki będą piękne do oglądania, to jeszcze dadzą zarobek każdemu, każdej ze stron. Każdy zadowolony. A po co ryzykować? Po co ryzykować utratą zdrowia? Po co ryzykować w zakładach? Jak wiesz, kto wygra, kto przegra. Dzisiaj na początku, dzisiaj tylko wy, we dwójkę. A jutro, pojutrze, wielka firma. Wystawianie się na wpierdol. Gala oczywiście nie musi nic o tym wiedzieć, włodarze nie będą nic o tym wiedzieć, tylko skromni my, biznesmeni od walk pokazowych.
Właśnie tak.
Aha, aha. A panowie,
No.
no właśnie nie wiem, nie lepiej pokazać sportową walkę? A?
Pokażę sportową walkę. Co ty myślisz, że na wrestlingu oni nie
Ale ty myślisz, że to
Patrz, słuchaj.
pokazują?
wszystko, ten sport to jest wszystko ustawione?
Przykładowo, rozpoczyna się trzecia runda, razem jesteśmy wykończeni praktycznie już i nagle ty podchodzisz, stoimy w gardzie, a ja odpierdalam coś takiego. I ty padasz na glebę,
O shit!
Tak, a ty padasz na ziemię.
kurwa.
No, musisz to synchronizować, no. Ten wali cios, ty się wypierdalasz i ludzie myślą, wow, wow, i OG, OG, a potem ty wstajesz i mówisz, chcę rewanż, chcę rewanż, chcę rewanż, kurwa, wiesz, o co chodzi. I my ci dajemy zawodnika.
I mamy drugą walkę, którą możemy znowu ustawić. A jak możemy ustawić walkę, to są kolejne pieniądze, kurwa.
Tak. Chłopie, to wszystkie gale, stary, starożytni Rzymianie, kurwa, Cezar i ci jebani, co biegali na koniach, czy tam jeździli, oni już ustawiali walki.
Dokładnie, to wszystko to jest polityka.
Chłopie. Ja pierdol, ty myślisz, że to wszystko, co się dzieje wokół nas, że wygrywa jakiś prezydent, albo że jakaś partia polityczna wygrywa, albo twoja ulubiona drużyna piłkarska, siatkówki, czy kurwa pierdolonego brydża, to ty myślisz, że to jest jakiś sport, gdzie decydują umiejętności, wola walki, serce?
Aha.
Ty jesteś pierdolnięty chyba. O wszystkim decydują jebane pieniądze. Kto, gdzie i jak. Wszystko jest ustawione, rozumiesz? Ja na przykład z góry wiem, kto wygra teraz ten pierdolony puchar rugby. Wszystko jest ustawione, rozumiesz? Wszystko. Nie ma czegoś takiego jak sport i równa rywalizacja. Takie coś jest może, kurwa, nie wiem, na WF-ie kurwa w piłkę nożną albo chińską piłkę w trzeciej klasie. Później...
Albo na podwórku przed blokiem, gdzie chcesz wygrać.
Tak, tak.
Prawdziwy sport umarł dawno. W starożytnym Rzymie. Pytanie tylko o decyzję od ciebie. Czy chcesz dostać wpierdol teraz, czy po walce?
Właśnie, no takie pytanko, czy to musi się skończyć wpierdolem? Albo pocięciem?
No właśnie niekoniecznie, bo patrz, teraz OG pokazał ci...
Gdybym nie przyjął.
Nie, nie, nic nie przyjmie, żadnego ciosu. OG pokaże ci cios capoeiri, lekko muśnie cię klapkiem, a tym wytrenowanym ruchem, odrzutem takim, musisz to wytrenować, upadniesz. Rozumiesz? Pokaż mu ten cios. On cię muśnie klapkiem, a ty przygotuj się, żeby upaść widowiskowo.
Przećwiczmy to. Dawaj, ustawcie się tutaj. Chodźcie tutaj.
Rozumiesz? Myślisz, że ktoś chce oglądać walkę, gdzie dwóch chłopów się napierdala pięściami? To jest nuda już, kurwę. A wyobraź sobie to uderzenie kapcia, ty się wywracasz, każdy będzie chciał oglądać ciebie, jak się wywracasz, kurwa, no ludzie.
Dobra.
Pokaż mu.
Uwaga.
O!
Tak jest!
Shit!
No kurwa!
O!
<laughs>
Ja pierdolę!
O, fuck!
Widzisz, nawet cię nie dotknąłem, stary.
O!
Zajebiste! Ej, to jest kurwa zajebiste! Babciu, to jest zajebiste!
Kurwa.
Te. Pokażcie to jeszcze raz, pokażcie jeszcze raz, to jest zajebiste, naprawdę panowie. Na spokojnie, przygotujcie się, no.
Dobra.
Świetnie to wyglądało. Let's go fight!
Uwaga.
O jebany!
O!
Świetnie, świetnie.
A potem wiesz, na przykład biegnę.
Ta, teraz suples.
Wygrałem, kurwa, yeah!
Tak jest.
A ty wstajesz i nadal jesteś wygrany, bo wstałeś po takim pierdolonym ciosie.
Tak, i wiesz, o co chodzi czasem? Powiem ci coś jeszcze, garnuchu. Czasem jest tak, że na przykład grają sobie w piłkę, kurwa, Islandia gra na przykład z Niemcami.
No.
I na przykład taka Islandia zremisuje 1-1, albo nawet przegra 2-1, to i tak wszyscy kibicują Islandia, Islandia. Dlaczego? Bo mały Beniaminek, kruszyna taka postawiła się wielkiemu lwu. I czasem nie kibicuje się temu lwu, bo wiadomo, że lew, kurwa, zje małą gazelę. Tylko tej gazeli, że pokazała taką siłę w sobie, że coś takiego niepozornego stworzyło takie wielkie widowisko i oparła się złej mocy. Rozumiesz? Kumasz, garnuchu? Czasem przegrany, który był spisany na przegraną, ale postawił się wielkiej złej mocy, jednak on jest tak naprawdę wygranym w oczach ludzi.
Aha.
Rozumiesz? Czasem tak jest, po walce MMA. O, na przykład z tym, co się Karzeł napierdalał. Wszyscy potem kibicowali Karłowi, że jednak pokazał się z zajebistej strony, a nie temu chłopowi wysokiemu, co mu najebał. Tak naprawdę można powiedzieć, że Karzeł wygrał tę walkę, chociaż on przegrał. Dlatego ty możesz przegrać i jednocześnie wygrać.
Aha, ale co ty kurwa myślisz, że mi ktoś kibicuje?
No właśnie, na razie nikt, ale po tej walce każdy ci zacznie kibicować.
Slamie 2.
To musi się skończyć pocięciem mnie, jak
No nie, właśnie, kurwa,
Nie,
odmówię.
jeśli się zgodzisz, to nie.
no właśnie nie skończy się pocięciem. Jak się zgodzisz, to nie będzie żadnego ci.
Ale kurwa, jak odmówię.
A jak o tym mówisz, to w tym momencie ci wbijam kosę w żebro, kurwa, odjeżdżamy, nie?
Kurwa, kawałek.
Powiem ci tak, to jest jak, załóżmy... Jak ci to powiedzieć? Załóżmy, że widzisz, słońce zachodzi i będzie noc, tak? Nie ma wyjścia, nie ma wyjścia, no dzisiaj będzie kurwa noc, a po nocy będzie dzień, nie?
Tak, tak.
Tak jest, tak? Zgadza się?
Zgadza się.
No zgadza się, kurwa. I tak samo ty dostajesz wpierdol do Diego, nie to się to godzisz w tym momencie i wszystko jest gra. Tylko teraz pytanie, czy się godzisz samo, wiesz, chcesz tego, czy dostajesz wpierdol i dopiero się godzisz? Bo tak czy siak się zgodzisz.
A nie da się jakoś zrobić, żebym wygrał, albo coś.
Chwila, czekaj, ja zaraz coś przyniosę, może tego.
A, poczekaj.
Oh shit.
Poczekaj, no tak sprawdzę.
Okej.
Dobra, no i jak?
Oh shit!
Stój tu, kurwa, no.
Stoisz w miejscu, dobra. Możemy tak, możemy zrobić jeszcze jedną, dam ci jedną opcję. Albo dostajesz wpierdol, nie, od Ołdziego, albo dostajesz wpierdol do Ołdziego z przewierconym kolanem.
Kurwa, ale wtedy się nawet walka nie odbędzie.
No, <laughs> właśnie, dokładnie, widzisz, zaczynasz kumać. No bo jak będziesz mógł walczyć z przewierconym kolanem, nie? No przecież to kurwa nie ma szans, nie?
O kurwa.
Właśnie tak. A teraz popatrz, godzisz się na walkę, w której przegrywasz, nie masz dziury w kolanie, wiertarka kurwa nie będzie musieć ci nic wiercić, masz chuj siana, ewentualnie wyjście B, dostajesz wpierdol od Ołdziego, ale masz przewiercone kolano.
Masz fuj hajsu.
No, co jest lepsze? Negocjuj tam z sobą samym, no.
Kurwa, OG. Panowie, czy musi się tak skończyć?
Może być jeszcze inaczej.
Ale co ty płaczesz, kurwa?
Możemy cię
Przecież...
O kurwa, nie, proszę, nie!
podpalić. Stoisz w miejscu! Do kółeczka!
Stój w miejscu, kurwa. Do kółka, kurwa, bo cię przewiercę.
Do kółka.
Nie, proszę.
Nie będę nic podpalał, spokojnie, siedzisz w kółeczku, grzecznie siedzisz w kółeczku. Co to kurwa?
Coś... Ej!
A jak się dzwonisz po psy?
Nie, nie, przysięgam, przysięgam, nie! Mogę wam dać telefon, zawijajmy, zawijajmy.
Nie, nie, dobra, oni jechali autostradą, spokojnie.
Spokojnie, spokojnie, ale już z radą.
No, to jak będzie? Przecież ty nic na tym, kurwa, nie tracisz.
OG, zróbmy to uczciwie.
Ale ty nic nie tracisz, kurwa, chłopie, a tak to stracisz kolano, życie, kurwa.
Ale dalej jest uczciwie. Dajemy uczciwy pokaz walki, rozumiesz? Pokaz walki. Ludzie chcą zobaczyć fajny pokaz, fajny cios, upadek, wiesz. Powiem inaczej. Pomyśl kurwa o innych ludziach, tak? Nie godząc się na naszą decyzję, na nasz plan, odbierasz ludziom widowisko. Myślisz, że ludzie będą chcieli kurwa widzieć, jak dwóch gości, garnuchów, walnie sobie dwa razy po ryju i koniec? Ludzie chcą widowiska, a ty im go dasz. Pomyśl sobie, odbierasz im widowisko, frajdę. Wyobraź sobie, siedzieć sobie ojciec z matką i dzieckiem, jak będą sobie opowiadać historyjkę. A pamiętasz, jak ten garnuch dostał półobrotówkę z klapka, jak się wyjebał? Stary, pomyśl kurwa o innych, nie tylko o sobie, jebany ignorancie.
Ale jak to kurwa, ja nie myślę tylko sobie.
Dobra, dobra, dlaczego to robisz? Dla pieniędzy? Czy dla jakiejś sławy swojej?
Nie. Nie dla sławy, dla takiej jednej dupci.
Czy robisz to dla pieniędzy, tak?
Dla dupci.
Dla dupci, OG.
No to ona się będzie tym opiekować po tej walce.
Skumaj to, Logan, kurwa, nie mogę tego przegrać.
Ale nie Ale musisz to przegrać, kurwa. Nie, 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 Ty to już kurwa przegrałeś, tylko w jakim stylu?
Ej, kurwa.
O to chodzi. Walka już jest przegrana, powiem ci tak, walka już jest przegrana, to jest kurwa po ptokach. Tylko teraz pytanie, w jakim stylu? Jak facet po zajebistym ciosie, czy jak facet po zajebistym ciosie z przewierconym kolanem? A dupeczka? Bo powiem sobie tak, przegrasz, będzie cię przytulać, tak, ale dałeś super walkę, ten cios, jak powstałeś po nim, nic ci prawie nie jest, jesteś taki męski, bo tak naprawdę rzeczą męską jest to, jak przegrywasz, czy tam jak podnosisz się po upadku, bla, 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 wiesz, o co chodzi. Ona mówi, a ty na przykład będziesz leżał tak, o, mam wstrząs mózgu, o, chwyć mnie za chuja, pomóż mi, wiesz, o co chodzi.
Ej, mam jeszcze jeden cios, mam jeszcze jeden cios. Weź tu podejdź.
Okej.
Patrz, wyjebie ci człowieku, kurwa, z salta tylnego.
Tak, double salto, kickflip.
Patrz, zrobię tak i wsiu, i dostaniesz klapa na ryj, stary. Dawaj, przetestujemy to.
Okej.
Na spokojnie, panowie.
O! O!
Oh, shit!
Wow!
<laughs> Nice.
Nieźle. To może być to.
Dawaj, jeszcze raz spróbujemy.
Okej.
Brawo panowie, brawo, brawo. Jak to tak będzie wyglądać, to naprawdę wszyscy będziemy zadowoleni.
Stój, stój, stój.
Brawo.
Czekaj, kurwa, teraz nie, kurwa, obok ciebie.
A, kurwa, musisz się...
Czekaj, zrobię.
Weź tutaj bardziej, o tak tu, gdzieś, kurwa. A, się ustawił ładnie, o.
O, dobra, dobra. O! O!
Oh shit! A, kurwa.
Haha! Ale teraz się nie zgięło, chujowo.
No stoję. Twardy jestem. <laughs> 2 miesiące treningu.
Psiu!
O kurwa!
Haha!
Ten klapek mnie tak średnio zabolał.
A właśnie o to chodzi, że cię kurwa nie boli to.
Właśnie o to chodzi, że tu żadnego bólu nie będzie.
O, okej.
Że ty przegrywasz i nic ci kurwa nie jest, a dupa się tobą opiekuje, bo myśli, że coś ci jest.
Ta.
Leci na to, że ty przegrałeś, ale takim stylem kurwa.
Możemy nawet z tą dupą pogadać, żeby na pewno się do ciebie odezwała. Mamy swoje sposoby.
Właśnie to jest kurwa trochę pojebane, bo coś tam mówicie, że wygram jak mężczyzna właśnie współpracując z wami, ale kurwa wtedy to nie będzie właśnie jak mężczyzna. Kumacie, kurwa. No nie zabijajcie mnie, proszę,
Nikt cię nie zabije.
Ale my cię nie chcemy zabić,
panowie.
Nikt cię nie zabije.
kurwa.
Kurwa.
Jak umrzesz, to nie będziesz czuł bólu. Po prostu będziemy ci wiercić tyle w kolanie, aż się zgodzisz, no.
Kurwa ma. Nie, proszę.
No dobra, stary, ja widzę, że ty chcesz się na to zgodzić. Po prostu ustawiona walka. On ci wali z klapka, ty upadasz, zgarniamy MVP, a potem ustawiamy ci kolejną walkę. I masz całe kolano. No stary, no ja ci więcej już nie mogę dać. No co ci mogę dać? Jeszcze broszury i zniżki do winia walili na drinki.
Dziwkę muszę ci dać też, jak chcesz.
O.
Nie potrzebuję dziwek. Kurwa, kurwa.
No dobra, bo czasu nie ma. Która jest tutaj? O, w pół do kurwa wbitej kosy, słuchaj.
Albo zrobimy pa.
Albo to robisz, albo ci tnę.
Kurwa. Panowie, spokojnie.
I tak się znajdę na mieście, jak kurwa się wystawisz.
Proszę.
Ej, zrobimy to kurwa jak w tym, jak w Karate Kidzie. Wiecie, ja dożę Logana, KFC, zacznę odpierdalać jakieś gówna, potem zajebię mu sklepensa.
Ta. Musi być grubo, bo jak się kurwa nie zgodzisz, to cię rozumiesz, kurwa poćwiartuję.
Gdzie się tak kurwa wycofujesz?
Nie, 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 chodź tu, chodź tu.
Kurwa, nie, proszę. Nie zabijajcie mnie, nie.
Ha!
Ała.
Teraz to sobie przejebałeś, teraz to ci wiercimy kurwa kolano i głowę.
Kurwa. Nie, proszę.
Dobra, wstawaj, zrobimy to inaczej trochę.
Nie, nie.
Skoro po dobroci nie pomaga,